Witam Państwa. Chciałbym uroczyście otworzyć siódmą uroczystą sesję Rady Miasta, co niniejszym czynię. Witam Wysoką Radę, witam prezydentów, witam przedstawicieli Urzędu Miasta. Zgodnie z porządkiem obrad następnym punktem, który mamy, to jest składanie kwiatów pod pomnikiem Jakuba Wejhera.
Bardzo często mówimy, że Wejherowo jest stolicą duchową Kaszub. Ta duchowość, ona ma wiele płaszczyzn. Ona jest przede wszystkim związana z Kalwarią, ale i też z tym wszystkim, co się dzieje w Wejherowie. Między innymi budujemy Centrum Kultury, żeby dać możliwość, żeby kultura pod pojęciem duchowości się bardzo mocno rozwijała. Jeżeli mówimy o dzisiejszej sesji, to mówimy o związkach Wejherowa z Janem Pawłem II. Jest to bardzo ważny moment z tego względu, że właśnie od niedawna, od początku tego miesiąca wiemy, że Ojciec Święty jest naprawdę święty. Ludzie to mówili zawsze, ale teraz jest dokument, który to podkreśla. I na pewno jest dumą też miasta Wejherowa, że te związki ma. Na dzisiejszej sesji było wypowiedziane wiele elementów, które pokazuje te związki, ale tak naprawdę te najważniejsze to są te z obecnością Jana Pawła II, wówczas jeszcze nie papieża na naszej Kalwarii, a później już jako papieża osoby, które koronowała Matkę Bożą Wejherowską. Są to takie najważniejsze elementy. Są jeszcze inne, bo też miasto przyznało medal miasta jako odznaczenie dla Jana Pawła II za to wszystko, co zrobił dla demokracji, dla samorządności, dlatego żebyśmy sami mogli decydować o sobie. Więc nauka papieża jest dla nas bardzo istotna i myślę, że w Wejherowie widać te znaki, widać te akcenty i kierunkowskazy, którymi próbujemy iść tak, żeby to miasto się lepiej rozwijało, a nam wszystkim było lepiej.
Panie Mirosławie, bardzo rzetelnie i w sposób niezwykle interesujący przedstawił Pan związki Jana Pawła II z Wejherowem. Proszę nam powiedzieć, skąd czerpał Pan te informacje?
Znaczy, przyznam, że z zawodu jestem historykiem, a więc gdzieś mam to we krwi, mam taką swoją już taką upodobaną specjalność, że zbieram, że gromadzę. Niemniej, tak jak to zostało wypowiedziane tutaj na sesji, w tym wszystkim, co stanowiło osobę Jana Pawła II za życia, w jakiś sposób żeśmy wszyscy uczestniczyli. Każdy miał to szczęście, każdy miał tę sposobność, że mógł gdzieś tam skrzyżować swoją drogę czy z kardynałem Wojtyłą, czy z papieżem, czy klęknąć na przykład u jego grobu. A więc była to szansa dana naszemu pokoleniu. Myślę, że wszyscy z tej szansy żeśmy skorzystali. Ja może dodatkowo w ten sposób, że mam upodobanie do gromadzenia materiału, do uszczegółowienia danych i zbierania ich w spójne na przykład referaty.
Okazuje się, że tych związków było bardzo dużo. Chyba niewiele mieszkańców Wejherowa wie, że w 1953 roku Jan Paweł II osobiście gościł w Wejherowie.
Dokładnie, no dziś może jest to już informacja w jakiś sposób nagłośniona, jest ona upamiętniona tablicą. Niemniej ta pierwsza informacja, mam tę satysfakcję, że skierowana do mnie, że byłem w Wejherowie, znam, pamiętam, no wówczas była zaskakująca i wszystkich nas zmobilizowała do tego, żeby dociekać tej prawdy. Tu wielka zasługa pani Osowickiej, pana Mujskiego z klasztoru wejherowskiego, że prawdę tę udało się wydobyć i utrwalić. No i możemy szczycić się obecnością przyszłego papieża, księdza Wojtyły, na naszej wejherowskiej Kalwarii.
Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Przedzieraj się, szukaj, nie ustępuj. Wiesz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jesteś, źródło? Gdzie jesteś, źródło?
Wiem, że czasem jesteś życie nie do życia, po swojemu mi nie dajesz żyć. Ale przecież znamy siebie nie od dzisiaj. Wiem, ty ze mną, a ja z tobą. Pragnę być. Ja przyrzekam, że cię będę chronić. Każdy dzień jest przecież dla nas wspólnym świętem. A gdy przyjdzie koniec.